Dobra, stary, mam dla ciebie wyzwanie zajebiste.
Mhm.
Za ile opierdoliłbyś daną rzecz? W sensie, tutaj powinniśmy teoretycznie dawać jakby w skali 1 do 10, czy zjesz to, czy nie, ale robimy za ile byś to zrobił.
No dobra. No dobra.
Czyli na początek smarki, o takie mocne smarki. Dziecka, tak byś musiał wylizać to wszystko, nie?
Nie.
Z tego, z nosa. Za ile, nie, ale pytam się, za ile byś to zrobił, stary.
Dobra. 400 koła.
400 koła?
400 koła, no. A ty?
Nie wiem, za 100 koła bym to zrobił chyba. No dobra, za BMW i8 bym to zrobił. Ile teraz BMW i8? Dobra, 200 tysięcy, 200 tysięcy, zrobiłbym to za 200 koła.
Dwie stówy.
Dobra, dam na czwóreczkę.
Wybielacz? Nie no.
To za 300 zł?
Nie chciałbym w ogóle tego zrobić, stary, żeby być później chory, mieć rurkę w gardle, nie? I leżeć na oddziale
Przecież niedługo będziesz leżeć, kurwa, tak czy siak.
pierwszej pomocy.
<laughs>
Będziesz leżał, to ty jak ci walnę rurkę w mordę zaraz.
Dobra, to na co dać? Na dziewiąteczkę?
Na dziesiąteczkę, stary, no to jest, no to śmierć, nie?
No niekoniecznie. No mówię ci, rureczka i jazda, nie?
To jest śmierć. To stary śmierć.
Dobra, sprawdźmy. Listerina. Za ile?
Nie.
Ja taką szklaneczkę bym opierdolił za 3000. 2000 zł. No bo to jest...
Ja też bym za tyle to zrobił.
Bo to jest alkohol, nie? Bo tam teoretycznie to może to jakieś tam uszkodzenia powodować, ale chyba niezbyt duże. No dobra.
No za dwójkę bym tu pierdolnął. Gatorade?
No, Gatorade, no w sumie tak.
Za darmo. Ja lubię, codziennie piję, nie?
Co to jest też za darmo, głupie. Mocz, za ile byś, tak jakbym teraz wziął na strzał i za ile byś to wypił? Tak w sensie, no normalnie sikam teraz ci do wiadra i to masz wypić.
<laughs> Ty kurwa.
<laughs> To za ile byś to zrobił?
No 500 000, nie? Mieszkanie w Warszawie.
Nie kupisz, nawet kawalerki w Warszawie nie kupisz.
Nie, kupię w Warszawie. Bo za 600 koła kupię dwa pokoje na Białołęce.
No ale chyba na obrzeżach takich, że będziesz tam...
Nie, no na Białołęce kupię za 600 koła dwa pokoje.
No dobrze, no ale będziesz wyjeżdżać z tej Warszawy chyba 40 minut albo 50.
Nie, no to pół godziny.
No dobra, no to za mieszkanie na Białołęce byś wypił mój mocz, tak jakbym naszedł teraz do wiadra i byś...
Tak. Ale ty byś stary za mniej. No ale ty byś to za 5 koła zrobił.
Ale na kolanach byś to pił, czy nie?
Nie, no.
<laughs>
Oboje dobrze wiemy, że ja bym ci naszczał, jakbym ci naszczał, to ty byś to za dziękuję byś to zrobił, stary, no co ty gadasz?
Nie, tak, nie, ale... Nie zrobiłbym tego, nie zrobiłbym. <laughs> Tak, dobra, lecimy dalej. O, prochy twojej babki, za ile byś wypił?
Ale moje babcie żyją wszystkie. A wiesz, że mam trzy babcie?
A, naprawdę?
Tak.
No dobrze, no to za ile byś to zrobił?
Prochy twojej babci.
No dobra, no prochy kogokolwiek, no niekoniecznie twojej rodziny.
No też za mieszkanie w Warszawie.
Ja bym to taniej zrobił. Taniej bym to zrobił niż mocz. No bo w sumie to i tak jest już spalone, w sensie. Byś tylko przechylił to i...
Nie, to... Nie, no to też byłoby obrzydliwe, nie?
No nie wiem, ja bym chyba wolał to bardziej niż mocz wypić.
Nie, to byłoby obrzydliwe w chuj.
No dobra. <laughs> O, żygi, za ile byś żygi...
Żygi? Nie, to jest dla mnie...
<laughs>
To jest jeszcze dla mnie obrzydliwsze niż...
No za ile byś to obalił?
Nie chciałbym, nie podjąłbym się tego, nie?
No za ile, no mów.
Nie podjąłbym się, stary.
No ale przecież zobacz, jak to smakowicie wygląda.
Jak mi się chce wymiotować, jak ja o tym myślę, stary.
No ale zobacz, patrz, ale popatrz, patrz jaki smaczek.
Mi chce się wymiotować, jak o tym myślę.
Wyobraź sobie tam języczkiem szybciutko patrz tam.
Nie, no stary, no co ty, kurwa.
Wszystko wylizać?
Nie, no co ty gadasz, stary?
No za ile? No ale za ile?
Nie wiem, 20 milionów dolarów.
20 milionów dolarów. No dobra.
A ty za ile?
Ja za ile bym to opierdolił? Tak z ziemi, tak wiem, to miał to ale mógłbym się zżygać, tak bym to jadł?
Tak. Tak, tak.
No nie wiem, 2 miliony złotych. Za 20...
No to chory jesteś, nie zrobiłem tego za tyle.
Za 2 miliony bym to zrobił, no. Za dwie bańki? No to są dobre pieniądze. 2 miliony to są dobre pieniądze. To możesz sobie kupić rzeczywiście jeszcze jakiś fajny apartamencik w Warszawie za 2 miliony.
Nie, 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 ja bym się tego nie podjął za tyle.
Ja bym się podjął, ale i tak nikt by nie mógł tego nagrywać, bo to w sumie wstyd, kurwa. No dobra, to damy na dziewiątkę. Jak brudna woda, brudna woda.
A co to jest? Brudna woda.
Tak, ale taka cholernie brudna, nie wiadomo czy być...
No, ale to trzeba byłoby zbadać w ogóle, żebyśmy przeżyli, nie? Bo jeśli miałbym zaraz się rozchorować i umrzeć, no to w ogóle bym się tego nie podjął, nie?
No właśnie, bo to...
No co mi stary, jak ktoś by mi zapłacił pieniądze, bym zaraz umarł, nie?
Bo to od żygów się... No tak, od żygów najprawdopodobniej by ci się nic nie stało, a od tego nie wiadomo.
Nie, czy Żydzi to też, kurwa.
Ale nie stałoby ci się nic, w sensie najprawdopodobniej nic by ci się nie stało, to jest kwas żołądkowy.
No, pożerałbyś się... Nie, no to też...
No dobra, za ile?
300 koła.
300?
Za szklankę.
A jak ja bym miał pewność, że nic mi się nie stanie, bym to zrobił za 10 koła, ale musiałbym mieć pewność, że ta woda nie jest skażona, nie?
No dobra. Co jest ostatnie?
A, no to już wiadomo, że byś wypił to za darmo.
O. Nie wiem, z dwa koła.